Dzień dobry, kochani. Mój dzisiejszy odcinek w szczególności dedykowany jest maturzystom lat przyszłych, czyli roku 2023 i 2024, ale także tym, którzy skończą szkołę w tym roku, aczkolwiek będą przystępować do tego egzaminu później, przez dwa następne lata. Dlaczego, moi drodzy? No bo zważywszy stan pandemii, Centralna Komisja Egzaminacyjna długo rozmyślała nad tym, jak Wam ułatwić życie i wymyśliła kolejne wymagania egzaminacyjne, według których ci maturzyści do matury będą przystępować. Będzie więc ograniczona liczba lektur, no i oczywiście trochę inaczej rozłoży się punktacja na egzaminie pisemnym, lecz nie tylko. I tutaj, moi drodzy, dzisiaj specjalnie dla Was mam taką kartkę z tymi właśnie informacjami, które Wam przedstawię. Po pierwsze, proszę Państwa, ten egzamin będzie przeprowadzony na podstawie wymagań egzaminacyjnych, które, proszę Państwa, były opracowane specjalnie na rok 2023-2024. Ale, moi drodzy, jeżeli będziecie absolwentami trzyletniego liceum bądź czteroletniego technikum, zdajecie, proszę Państwa, ten egzamin wedle wymagań egzaminacyjnych obowiązujących w latach 2021-2022 plus część ustna. Tak, moi drodzy, taka to niespodzianka. No i oczywiście do każdego z tych elementów są oddzielne informatory. No i do tej formuły egzaminu 2015, która ostatni raz pojawi się właśnie w tym roku, bieżącym roku, obowiązuje nadal ten informator z 2015. Natomiast informatory o tym egzaminie od roku 2023 plus aneksy do nich, które również pojawiły się na stronie CKE, to już dla maturzystów przyszłorocznych. No i proszę Państwa, jaka tutaj zasadniczo jest różnica? Może zacznę od tych, którzy będą absolwentami trzyletniego liceum bądź czteroletniego technikum. Zdajecie w części ustnej język polski i język obcy, bez określenia poziomu, ale 30% jest wymagane na zaliczenie tych egzaminów. W części pisemnej zdajecie poziom podstawowy, obowiązkowo polski, matematyka, poziom podstawowy, język obcy, nowożytny i wybrany przedmiot dodatkowy z poziomu rozszerzonego bez progu punktowego. W tych wcześniejszych oczywiście tak jak było, czyli 30%. Natomiast nieco inaczej będą już mieć ci z Was, którzy chodzą do czteroletniego liceum bądź pięcioletniego technikum, bo wtedy, proszę Państwa, jest to bardzo podobne. Bardzo podobnie to się rozkłada, ale proszę Państwa, tak jak powiedziałam, Będzie to trochę inaczej wyglądało w punktacji już na arkuszach egzaminacyjnych. I teraz, moi drodzy, wybrany przedmiot dodatkowy z poziomu rozszerzonego także dotyczy tych zdających w latach 2023-2024, ale uwaga, bez progu punktowego. To jest taka dosyć istotna informacja. Pamiętam, że w mojej osobistej klasie moi własni uczniowie bardzo się tego progu punktowego obawiali, jeśli chodzi o egzamin na poziomie rozszerzonym, więc tutaj, kochani, no już oni i wy, jeżeli należycie do tej samej grupy wiekowej, nie musicie się, moi drodzy, tutaj tego wszystkiego obawiać. I teraz, proszę Państwa, nauczyciele sądzili, że jeszcze w latach 2023-2024 łaskawie Centralna Komisja Egzaminacyjna zniesie obowiązek egzaminu ustnego, ale z niedawno właśnie wydanych dokumentów wynika, że jednak ten egzamin ustny się pojawi, zarówno w jednej, jak i w drugiej formule. I może ja tutaj na tym się chwilę skupię. Jeżeli będą zdawać absolwenci trzyletniego liceum bądź czteroletniego technikum, to mamy tak, proszę Państwa, jak było, czyli w egzaminie tym czas trwania to 30 minut, z czego 15 minut przygotowanie odpowiedzi, 15 minut wypowiedź monologowa, rozmowa z komisją. Maksymalnie mogliście i będziecie mogli uzyskać 40 punktów. Zadanie egzaminacyjne polega na tym, że losuje się jedno zadanie z zestawu, jest polecenie, tekst do tego polecenia i mamy trzy typy tekstów: językowy, literacki bądź ikoniczny, czyli obrazy lub fotografie. Nieco inaczej, proszę Państwa, będzie to wyglądało w przypadku tych z Was, którzy do matury przystąpią w roku 2023 i 2024. Także będziecie mieć 30 minut egzaminu, 15 minut na przygotowanie odpowiedzi i 15 minut na ten swój monolog oraz rozmowę z komisją, ale już maksymalnie do uzyskania będziecie mieli 30 punktów. No i oczywiście zestaw egzaminacyjny, który będziecie losować, będzie zawierał dwa zadania. Jedno zadanie będzie z zadań z puli jawnej, czyli już tych, które były opublikowane wcześniej, a o których mówiłam na samym początku września 2021 roku. Tych pytań było 280. No i oczywiście tutaj były to pytania odnoszące się do treści i problematyki lektur obowiązkowych. Natomiast zadanie drugie będzie dotyczyło zagadnienia związanego z literaturą, z innymi dziełami sztuki bądź językowego, prawda? No i to zadanie drugie, moi drodzy, nie znajdzie się w puli tych pytań jawnych, ono będzie miało tajemniczy wygląd. No i tutaj, proszę Państwa, zadania jawne są już publikowane, jeżeli chodzi o rok 2023, bo ja o nich już mówiłam w moim filmie na początku roku szkolnego. Natomiast zadania, które mają dotyczyć egzaminu w 2024 roku z tej jawnej puli, będą ujawnione przez CKE, uwaga, 1 września roku 2022, czyli jeszcze sobie te pół roku poczekamy na kolejną pulę zadań jawnych, ale tak jak mówię, to jest tylko część, bo druga część jest niejawna. No i teraz powiedziałam Wam, kochani, że mamy tę kwestię dotyczącą w ogóle samego przebiegu egzaminu i to się, moi drodzy, zmieniło. Po pierwsze, egzamin ten w starszym typie, czyli w formule 2015 roku, który będą zdawać zarówno absolwenci trzyletniego liceum, jak i pięcioletniego technikum, trwał 170 minut, czyli 3 godziny bez 10 minut. Można było uzyskać maksymalnie 70 punktów, w tym oczywiście pierwsza część, czyli czytanie ze zrozumieniem, 20 punktów, 50 rozprawka. No i w przypadku tych, którzy przystąpią do tej formuły w roku 2023 i 2024, będzie to tak samo, plus 3 tematy do wyboru, dwie rozprawki oraz interpretacja tekstu poetyckiego. Jedna rozprawka jest ze wskazaną lekturą obowiązkową, druga z tekstem lektury spoza kanonu lektur obowiązkowych i minimalna długość wypracowania 250 wyrazów. Natomiast jeśli chodzi o tych, którzy uczęszczają do 4-letniego liceum i 5-letniego technikum, w roku 2023 i 2024 Centralna Komisja Egzaminacyjna wybawiła Was od pewnego, no trudno zresztą dla niektórych wyobrażalnego kłopotu, mianowicie pisania 400 słów. Może zacznę od tego, bo chociaż tutaj zmieniło się sporo, czyli na przykład punktacja, moi drodzy, zasadniczo tutaj uległa zmianie, to jednak myślę, że to jest pocieszająca wiadomość dla tych z Was, których, no bo wiem, bo uczę takich uczniów, dla których 400 słów to jest w ogóle niewyobrażalna liczba. Tutaj komisja wychodzi Wam naprzeciw i musicie napisać minimalnie 300 słów. Myślę, że jest to powód do radości, ale tylko przez 2 lata. Kochani, no i teraz uwaga, uwaga. Po pierwsze, egzamin się wydłuża. Ma to na pewno związek z faktem, że oprócz jednego testu, który będziecie rozwiązywać do dwóch tekstów, macie tak naprawdę dwa testy. Pierwszy jest takim testem z wiedzy o języku, drugi jest testem historyczno-literackim i w sumie, jeśli chodzi o liczbę punktów, to ten drugi jest nieco ważniejszy. Ale oprócz tego, rzecz jasna, mamy wypracowanie i też tutaj się bardzo dużo zmienia. Ale ponieważ tak jest, to zamiast 170 minut macie 240 minut. Łatwo jest zatem policzyć, że macie pełne 4 godziny na to, aby napisać egzamin na poziomie podstawowym. To jest bardzo, bardzo istotne. I teraz, moi drodzy, jak się zmienia punktacja, jeśli chodzi o ten egzamin? Przede wszystkim, proszę Państwa, mamy język polski w użyciu. To jest pierwszy tekst czytania ze zrozumieniem.
w którym musicie pokazać, że potraficie posługiwać się poprawną polszczyzną, znacie zasady, potraficie argumentować, jak również nauczyliście się pisać tej nowości, jaką jest notatka syntetyzująca, której też poświęcę odrębną moją lekcję. Ale co jest tutaj ciekawe, w moim osobistym odczuciu notatka syntetyzująca jest dużo prostsza niż streszczenie. I tutaj mamy tak około 5 do 7 zadań otwartych, opartych na tekstach. W części drugiej mamy tekst historyczno-literacki, w którym już będziecie musieli się zmagać z problematyką lektur obowiązkowych i tutaj dostajecie maksymalnie 15 punktów za około 6 do 15 zadań, głównie otwartych, opartych na zawartych w arkuszu krótkich tekstach. Czyli to nie jest tak, że pytanie zostanie Wam zadane po prostu jak cios boksera i macie odpisywać, tylko będzie fragment tekstu z lektury obowiązkowej, do którego będziecie się musieli jakoś odnieść. I teraz tak, maksymalnie, moi drodzy, maksymalnie miało być 70 punktów, a jest 60. Punktacja została zmieniona, dlatego że za te wszystkie testy, część pierwszą i drugą, otrzymacie maksymalnie 25 punktów. 10 za pierwszą, 15 za drugą. Natomiast za wypracowanie 35 punktów, czyli łącznie daje nam to punktów 60, a więc zmniejszono te wymagania o 10 punktów. I macie do wyboru dwa tematy wypracowania. To nie musi być rozprawka, to musi być tekst, argumentacyjny, ale niekoniecznie rozprawka. I oczywiście oba te tematy specjalnie dla Was nie będą zawierały wskazania konkretnej lektury obowiązkowej. Tę lekturę obowiązkową będziecie musieli wybrać sobie sami spośród wszystkich, a lista będzie znajdowała się na stronie drugiej i trzeciej arkusza egzaminacyjnego, czyli taka lista tych lektur w podpowiedzi. To jest, moi drodzy, świetna wiadomość, dlatego że do tej pory myśleliśmy wszyscy, że będzie ten jeden temat związany właśnie z lekturą obowiązkową i wyznaczoną przez Centralną Komisję Egzaminacyjną. Nie. W 2023 i 2024 nie będzie to miało związku z żadną wskazaną lekturą, aczkolwiek będziecie musieli sobie lekturę obowiązkową wybrać. No i teraz, proszę Państwa, tak jak powiedziałam, ta nowość 300 słów zamiast 400, czyli troszeczkę mniej jednak trzeba będzie napisać. A jeśli mowa o lekturach obowiązkowych, to chyba wszystkich, łącznie z dziennikarzami polskich dzienników i portali, ciekawiło, jak będzie ona skrócona, ta lista lektur obowiązkowych. No i tu, proszę Państwa, wiele osób się zdumiało, bo spodziewało się znacznie więcej, a tymczasem ta lista została okrojona, ale no też i w moim odczuciu nie aż w tak szokujący sposób, jak niektórzy mogliby sobie tego życzyć. Otóż z poziomu podstawowego znikają, proszę Państwa, psalmy Jana Kochanowskiego, Romeo i Julia Szekspira, z legend dawnego Egiptu Prusa, pierwszy tom powieści Chłopi Reymonta, Rozdziobią nas kruki i wrony Stefana Żeromskiego, fragmenty Ferdydurke Gombrowicza, Droga donikąd Józefa Mackiewicza i Madame Antoniego Libery, jak również fragmenty Podróży z Herodotem Kapuścińskiego, wybrane wiersze takich poetów jak Kazimiera Iłłakowiczówna, Halina Poświatowska czy Jan Polkowski, jak również powojenna piosenka literacka, wybrane utwory Wojciecha Młynarskiego, Kabaretu Starszych Panów czy utwory w wykonaniu Ewy Demarczyk. Z poziomu rozszerzonego znikają kochane arystofanesowskie chmury, fragmenty Eneidy, Gargantua i Pantagruel François Rabelais, oczywiście wybrane utwory poetyckie z romantycznej literatury europejskiej, w tym angielskie wiersze poetów jezior. Ale to nie znaczy, że jak Państwo je lubicie, to możecie o nich zapomnieć. Po prostu nie będą one obowiązkowe. Również wybrane opowiadanie Borgesa, Antygona w Nowym Jorku Głowackiego, wybrane eseje Jerzego Stępowskiego i wybrane teksty z aktualnych numerów miesięczników lub kwartalników literackich i kulturalnych. Tak? No, troszeczkę nam tutaj przyszło to wszystko z pomocą. Natomiast do poziomu rozszerzonego, z poziomu podstawowego zostały przeniesione takie lektury jak Nieboska komedia Zygmunta Krasińskiego czy Odyseja autorstwa Homera, plus wybrane wiersze Józefa Czechowicza, Tadeusza Gajcego czy Mirona Białoszewskiego. Jak teraz Państwo sobie tak spojrzą na tę listę tak spokojnym okiem, to myślę, że chyba takim <clears throat> największym możliwym w tej liście zaskoczeniem jest wyrzucenie Poczciwego Reymonta z chłopami, który tam gościł od wielu, wielu lat. No jeszcze ja pisałam maturę, to była to lektura obowiązkowa, w tym nie jeden tom, a cztery. Natomiast także Ferdydurke wyrugane zostało we fragmentach. Pozostałe lektury, o których mówiłam tutaj, to takie lektury dodane w tej nowej podstawie programowej. Wcześniej lekturami obowiązkowymi nie były, więc nie jest to może jakaś taka drastyczna bardzo zmiana. No i z tego, co wiem, cieszy się poziom rozszerzony z tego Arystofanesa, bo proszę Państwa, chmury, które zasadniczo są komedią, to jednak jakoś tak mam wrażenie, że niekoniecznie śmieszą współczesną młodzież. No i rzecz jasna tutaj te inne utwory, no to w sumie jest to taka zmiana w moim odczuciu niewielka, wręcz kosmetyczna. Aczkolwiek myślę, że ci z Was, którzy spodziewają się mniejszych wymagań, powinni czuć się usatysfakcjonowani innymi zmianami, czyli na przykład zmniejszeniem liczebności punktacji na zaliczenie, zmniejszeniem liczby wymaganych słów oraz właściwie tym, że w tym wypracowaniu nie będzie tutaj wskazana z góry jakaś lektura szkolna, tylko będzie sobie ją można wybrać, a macie ich bardzo dużo w tej nowej podstawie programowej, więc będzie z czego wybierać. Nie trzeba się będzie martwić, że nie możecie napisać, bo akurat tej treści nie pamiętacie. A zatem, moi drodzy, takie są zmiany. Cieszę się, że mogłam Wam je przedstawić. No i rzecz jasna, trzymamy już kciuki za maturzystów lat kolejnych, dwóch lat kolejnych, ale nie zapominajmy o maturzystach z maja 2022 roku, którzy piszą tę formułę maturalną po raz ostatni. Za nich oczywiście trzymam kciuki i życzę im sukcesu nieustająco. Także, proszę Państwa, do zobaczenia w następnym tygodniu.